Macham!
O kurde.
Macham!
Chyba.
Nie strzelaj! Nie! Nie ma sensu! Ja wyrzucam itemy! Łap, wszystko! Łap! Cześć!
Pa, i teraz wsiadaj i go grzmoć.
Nie, nie ma sensu, nie ma sensu! Ja nic nie chciałem zrobić! Chodźcie do strefy, chodźcie do strefy! Pokimane! Nie! Mam matek!
Jacob! Ja pierdzielę! Dobra, lecimy! No nie customa.
Ej, dobra! Tu, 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 poduszkowiec.
Ja nie mam oznaczonego tego, co to jest jakiś chłopie poduszkowiec. Ty telefon do mnie dzwoni.
Z kim ja gram turniej? Z kim ja gram?
Ja jakąś, bły-, ja jakąś błyskawicę dostaję.
Ale tak!
Co tu się dzieje?
Jest telefon, jest telefon. No, bo to masz pięćdziesiąt kewa, masz pięćdziesiąt kewa na start jakby coś. Masz sto pięćdziesiąt H P teraz, masz sto, tak!
I co? Ale zajebiście!
No, masz sto pięćdziesiąt H P, leć tu.
A co? Czyli ja mam normalnie dwieście pięćdziesiąt H P?
Tak, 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 jak się wyleczysz, to tak.
Co za wieża? <laughs> Ja tu wsiadam!
To jest działo, nie wsiadaj! No z kim ja gram?
A czemu? Nie bot dyma, Kuba pomocy!
Już, nie żyję, nie żyję. Nad nami, nad nami.
Wyłącz, dobra.
Na mnie!
Idę, idę, idę.
Zero ma, zero ma!
On na dół szedł, dobra. Ja go szukam.
Siema Jacob, daj kiedyś follow Twitter. Kareta mnie.
Mordo na mnie ziomek! On mnie próbuje wyrąbać stąd.
Gdzie on jest z tobą, czekaj.
Leżą, leżą w dwójkę, dałem sobie radę.
Zajebiście, Kuba.
Mordo czołg!
Jesteś wielki.
Wuki, wuki.
Jakie Lambo zajebiste widziałeś? Jak se pomalowałem Tiger Bones normalnie.
No, no, no. Chodź, Tiger Bonzo, ale nie, nie, na spokojnie do czołgu podchodzimy.
Dawaj, ładuj się. Kuba. Czołki, typy!
Gdzie?
Dostał! Dobra. O, w dupę! Nie bije się jednak, żartowałem, on mnie detonuje pomocy.
<laughs>
A, on jedzie do mnie, Kuba! Impuls! Ja nie chcę!
No nie idź do mnie, ty jesteś taki... Yeah.
Uciekaj! Uciekaj!
Nie, musimy zabić tego na działku, tego na działku zabij.
No jak mam go zajść, chłopie, jak on tam jakieś wybuchy?
No, jesteśmy w takiej dupie.
Czekaj, na dach, na dach! Ja impulsem na dach lecę i ładuję mu dzwony.
Yeah. Ładuj, ładuj. I taką pomarańczową klapkę. No, dostał sto, dostał, leży!
O kurde. No i zajebiście.
Leży! Dawaj, wjeżdżamy w niego.
Dobijam go. Leży falafel.
Dobra. Chodź, przejmujemy czołg, przejmujemy czołg. Dojeżdżam czołg, dojeżdżam czołg.
Dobra, dobra, dobra.
Na mnie jest chłop z czołgu.
Idę, idę. Powoli, ale idę. Widzę go. Dasz radę?
Dałem radę, dałem radę, chillujemy.
Zajebiście, Kuba. Tam...
Tak, ale wiesz jak działa czołg? Ogólnie w to się strzela, nie?
Nie.
W to, w to żółte się strzela, w to, bo tu jest gościu, kierowca w tym jest.
Co się strzela?
I teraz musimy znaleźć palnik, żeby naprawić czołg.
Czaję baza. Jakieś palniki. Co oni tu podawali do tego Fortnite'a?
Chodź, rzucę splesze, chodź, rzucę splesze. Chodź, chodź, idziemy do działka, chodź do działka, chodź do działka.
Posrało ich w tym Epic Gamesie. Ale tu zona nie ma, chłopie.
Do działka tutaj wskakuj. I się wystrzel, tak, chodź tu, i tu, i tak, lecę normalnie.
Po co? Ja od, odfruwam. Tu się da odstrzelić? Ale zajebiste!
Siema, matek!
<laughs> Ja myślałem, ja myślałem, że coś strzelać. A jak ja mam strzelać?
No, prawy, prawy myszki.
Wyceluj, załaduj siebie.
No.
<laughs> W końcu końcu załadowałem.
Zajebiście, zajebiście, że ci tak dobrze idzie.
Wystrzel się. Let's go!
Mam chłopa pod sobą.
Idę, idę, idę. Bardziej to sprintuję.
On chyba jest w krzakach.
Co oni w tej melinie są?
Na mnie!
Jest tu!
Leży.
No kurde, pierwszego fraga chciałem zrobić. Co musimy się sławierać?
Nie ma takiej opcji.
Co to?
Co?
Modyfikacja. Pługa mam.
Ale co tym we mnie?
Ty chłopie. Chłop, cegłą w dynię ci ładuję.
Ziomek!
Ej, ty tu jest! Chiton! Wulkan! Mój pierwszy kill Fortnite! Essa!
Let's go, zabiłeś wulkan!
Let's go! Pierwszy kill w tym sezonie!
Shiton, bro!
Pokczam! Modyfikacja pojazdu pług mogę zrobić.
Możesz zmodyfikować pojazd pługiem. Chodź, to ci pokażę, chodź do mnie.
Ale tylko czołgi, czy jakieś wszystkie furki?
Nie, tutaj, tutaj, chodź, mamy samochód, co nie? No i rzuć to na mnie, rzuć, rzuć.
Ty Tango Wiktor. No, no, no. Ul... Ty Tiger... No. Uluza i to mogę z każdej strony?
Let's go! Patrz, nie, teraz patrz, co robimy.
I ja pierdzielę, teraz jakbym kogoś przebił. Uuu!
Ja pierdzielę.
Chuj, rozumiesz, jakby takie coś w endgame'ie załadować na Ferrari?
No, a to jest.
Przecież to jest, to jest koniec, to jest koniec gierki.
No. Dzisiaj musisz całą nockę z Fortnite'em zrobić, jutro nie masz szkoły, zwalniam cię, daj mi numer do wychowawcy.
Dobra.
Musisz przegrindować przed turniejem.
Ty czekaj!
Co?
Czołg na górce.
Ja pierdzielę, jesteśmy w dupie. Dawaj do fury, dawaj do fury, szybko.
Ja pierdzielę.
Skakuj.
Siadam, siadam.
Uciekamy, uciekamy. Czołgi są...
Ale...
O, ludzie!
Dawaj, dawaj, ładujemy ich na dziurę.
Wysiadamy, wysiadamy.
Mordo, śmierć jest bliska.
Nice.
Shiton.
Drugi.
Drugi, drugi, drugi. Kurde, tu u góry, czołgista jest u góry. World of Tanks, World of Tanks, Kuba, uciekaj.
Uciekam, uciekam, uciekam.
<laughs> Nie, ja ginę, ja ginę. Tam, oj, zajebiście.
Ja... No i zajebiście, bo zostałem sam.
No nie.
Nie no, World of Tanks.
No nie no, chłopie, jak mnie tu jakiś czołgista ładuje na dziurę, już nie dało rady uciec.
Dobra. Ja pierdzielę, ja jestem kolejny, no, do odstrzału.
Jacob, zostałeś sam.
Mordo, to, to wiem, to widzę. Wszyscy do mnie strzelają. Lambo!
<laughs>
Dobra. Nie detonujcie go, nie detonujcie go. No nie detonuj! No jesteśmy w dupie, Matek, jesteśmy w dupie.
Spokojnie, masz dwa bigi i dasz radę, Kuba.
O!
Do krzoka, do krzoka.
Do krzaczka, do krzaczka, do krzaczka, do krzaczka, do krzaczka, do krzaczka.
Ja myślę, że w tym krzoku jakiś wafel siedzi.
Nie ma takiej fucking możliwości.
Pa, pa, pa.
Okej. I co teraz? Skąd do mnie strzelał? O kur...
Ej, ziomek w krzaku. <laughs>
Jaki skręt. Jaki skręt.
Co za wylot. <laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, biegnę tam, biegnę tam.
Mówi, Fortnite bez budowania to wracam. Się nie spodziewał, że teraz już krzaki nie działają.
Ej, ale nikt go nie podnosi. Dobrze, dobrze. Będę miał, kurde, może jakieś impulsiki z niego.
O kurde, kolejny co się za kamykiem schował, wariat. Ty zobacz, on był z pikaksem, co on odwala?
Ty, mordo.
On chyba się zakumplować chce. To, to ziomek jakiś.
Mordo, siema. Cześć. No, ale co ty robisz?
O co chodzi? Ty, on cię pałuje. <laughs>
Ej. A, jesteś ziomkiem.
Ziom se popcorn wcina, rozumiesz?
Masz.
<laughs> On co tańczyć zaczął. Ty jak zaraz pompę wyciągnie ci załaduje listę, się skończy zabawa. Ej, musisz się z nim steam...
Nie ma takiej opcji, jesteśmy ziomkami.
On jest taki mądry, bo po prostu wy solo nie dacie rady przeciwko czołgowi, musicie, wiesz.
Chodź! No. Tak, tak, tak. Dobra, mordo, weź biga wypij i lecimy. Bierz to, no. Dawaj na czołg. Dawaj na czołg.
Musicie czołg... O, fraga dostałeś, kumpel się w górze zgubił. Nice. Jeszcze jeden, robisz to. Super, Kuba, jesteś wielki. Nice! No i czołgiści tylko. No to powiem szczerze, to może być ciężki pojedynek.
Ej, panowie! Dogadajmy się, ja mam jeden H P. Macham! Ej! Macham!
O kurde, <laughs> chyba śmierć z bliska.
Macham! Nie strzelaj! Nie strzelaj! Nie! Nie ma sensu! Ja wyrzucam itemy!
<laughs>
Łap! Wszystko! Wyrzucam, chodź!
Ej, patrz, jak oni, on, on wysiądzie, ładuj się do czołgu i kasujesz.
Mam tylko potkę, łap! Łap! Cześć!
Pa, i teraz wsiadaj i go grzmoć. Dawaj! Nie!
Nie, nie ma sensu, nie ma sensu! Ja nic nie chciałem zrobić! Chodźcie do strefy, chodźcie do strefy! Ale to zepsułem! Chodź!
Odwaliłeś mocno.
Chodź! Łap potkę! Wypij sobie. Chodźcie ze mną, chodźcie, no.
To on cię potrąci zara.
Nie, nie potrącaj mnie, nie, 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 nie. Co robisz? Patrz, emotka. Patrz, co mam za emotkę. Ona jest za najwyższy poziom.
O kurde, jakiś feeder.
Pa. O, magia, magia, co? Dobre, nie? Dobre. O!
Kurde, jaki czarodziej.
A pa, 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 pa. Eee, Pokimane. Nie!
Pozdrawiam.
Widza.
Mua.
Chłop się palnikiem ładuje.
Frajerze, co mnie palisz?
<laughs> Dawaj, robisz ich. Nice! Nice!
Wypieprzaj!
Ty go zabijesz!
A ten drugi co robi?
Nice!
A i co teraz? Bez kolegi jesteś?
Proszę.
A, problemy, co?
Ładuj go, strzelaj tam! Da się?
Nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Z działka nie mogę chyba. No, nie mogę.
Ty, bo ty czołg sam sobie ładujesz, zaraz zniszczysz.
Wiem, wiem, a ja nie mam broni, ja nie mam broni.
No możesz wysiąść i wziąć tego. O kurde, żeś odpierdzielił. On sam rozwali czołg wykręt. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje?
Hmm.
Nie! <laughs>
<laughs>
Nie dam rady. Nie, znowu się nie udało. Dużo H P masz. O kurde! <laughs> Ej, do sauna go wrzuć. Teraz tam wsiądź. Nice! Robisz go! O, w dupę. Bierz matce. A, matcy, przecież nie ma matca. <laughs> Musisz, Kuba, wierzę w ciebie.
Mamy matek!
Go! Ja pierdzielę! To, że ty to wygrałeś, chłopie!
Najlepsi, jesteśmy najlepsi! Pierwszy win w Fortnite!
Że ty to wygrałeś, to jest hit!
Ale orro!
One v two na ziomów z czołga! <laughs> Nie no, brawo! Brawo!
O kurde, ale jaja, nie?
Ja pierdzielę!
Mocna giera, mocna giera.
Nie wierzę w to. Aż chłopie gorąco mi się zrobiło. No i mamy to!
Oh.
Gunnar Solka, jaka parasoleczka, to mi się podoba.
<laughs>
Pierwsza gra i od razu winek. To jest...
Let's go.